Zastanawiałem się, czy w tytule tego filmu dać 12 lat programowania, czy 25 lat programowania. 12 lat, bo w 2012 roku zaczynałem pierwszą pracę jako programista, ale pierwsze kroki z programowaniem stawiałem dużo wcześniej, bo było to gdzieś między 11 a 13 rokiem życia. Tak więc biorąc pod uwagę, że w tym roku kończę 36 lat, wychodzi około 25 lat. Zdecydowałem się na 25 w tytule, bo po pierwsze to większa, bardziej przykuwająca uwagę liczba, a po drugie te doświadczenia były bardzo ważne i pomimo, że było to naprawdę dawno temu, nawet dzisiaj mają one znaczenie. W tym filmie podzielę się z Tobą doświadczeniami z tych wszystkich lat i na początek powiem, że nauka programowania to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz dla siebie zrobić i będzie to taka rzecz, która będzie wpływać pozytywnie na wiele aspektów Twojego życia. Dlaczego tak uważam? Bo ucząc się programowania zdobywasz bardzo uniwersalne umiejętności. Uczysz się rozwiązywać problemy, uczysz się dzielić te problemy na mniejsze. Uczysz się cierpliwości, skupienia, koncentracji, co jest wyjątkowo ważne we współczesnym świecie, gdzie nasza uwaga jest cały czas rozpraszana. Uczysz się odpowiednio zadawać pytania, uczysz się pracy z innymi osobami i nawet jeżeli nie zostaniesz programistą, to te wszystkie umiejętności z Tobą zostaną i będziesz sobie lepiej radził, pracując w innych branżach czy prowadząc własny biznes. A to, co jest bardzo ważne i o czym należy pamiętać, jest to, że dzisiaj próg wejścia do programowania jest dużo niższy i można tworzyć bardzo fajne rozwiązania nawet bez pisania kodu. Mamy na przykład takie narzędzia typu no-code jak Zapier, dzięki którym możemy automatyzować codzienne czynności i to jest bardzo fajny sposób, żeby wejść w to programowanie, zobaczyć, na czym to wszystko polega, jeżeli chodzi o pisanie, o tworzenie takiej prostej logiki. W tym filmie przejdziemy chronologicznie przez moją karierę i podzielę się z Tobą wnioskami i radami dotyczącymi każdego z etapów. Zaczynamy od pierwszych kroków, a tymi pierwszymi moimi krokami były doświadczenia związane z HTML. Tak, to, od czego zacząłem, to tworzenie stron internetowych. Na początku jeszcze były to takie edytory graficzne, ale bardzo szybko przeszedłem do takiego edytora, który nazywał się Pajączek, gdzie już tworzyłem faktycznie kod HTML. Wyglądało to w ten sposób, że było menu, gdzie mogłem wybrać, że chcę dodać na przykład listę, chcę dodać odnośnik i ten edytor generował już odpowiedni kod. Tak więc w taki bardzo prosty sposób uczyłem się tego kodu. I wtedy właśnie też oswajałem się z kodem. I to były też takie czasy, kiedy programowanie wydawało się czymś bardzo trudnym. Ja wtedy pamiętam, że myślałem, że jest to taka rzecz, której zwykły człowiek nie jest w stanie się nauczyć. Ja raczej byłem mądrym dzieckiem, miałem zawsze dobre oceny w szkole, zawsze miałem dobrą pamięć, ale mimo wszystko miałem takie wyobrażenie, że programowanie to jest poziom wyżej, że to jest po prostu za trudne, że tego wszystkiego jest za dużo i że trzeba być absolutnym geekiem, nerdem, takim człowiekiem, który spędza całe życie na nauce właśnie tego pisania kodu, żeby w ogóle można było to ogarnąć. Mimo wszystko to programowanie gdzieś tam cały czas w głowie miałem, z tyłu głowy bardziej niż w głowie. Cały czas gdzieś o nim myślałem, że fajnie byłoby się tym programowaniem zająć. Zwłaszcza, że kiedy tworzyłem już strony internetowe, brakowało mi trochę takiego dynamizmu w tych stronach internetowych. Chciałem do tych stron coś jeszcze dodawać. I pamiętam, że To, od czego się zaczęło, to kurs języka Pascal w CD Action, bo ja wtedy też kupowałem CD Action, prenumerowałem to czasopismo i dzięki temu kursowi Pascala napisałem swój pierwszy program do liczenia średniej ważonej w szkole i to było coś takiego naprawdę fascynującego dla mnie, że ja wziąłem kurs języka, napisałem kilkanaście linii kodu, skompilowałem to i to działało. I ja mogłem temu programowi podawać moje oceny w szkole i program wypluwał wynik, tak więc ja już nie musiałem tego liczyć. To była super rzecz. Zobaczyłem faktycznie taką potęgę programowania, że ja zautomatyzowałem coś, z czego korzystałem, co robiłem regularnie, tylko że właśnie musiałem regularnie zawsze liczyć sobie tę średnią, a tutaj robił to za mnie już program. Tak więc to była naprawdę niesamowita rzecz. W tamtych czasach popularność zdobywał też język PHP, więc właśnie, skoro robiłem te strony internetowe i chciałem, żeby one były bardziej dynamiczne, stwierdziłem, że wykorzystam język PHP i zacząłem dodawać proste rzeczy do moich stron. I o tym, jak to wyglądało w tych moich pierwszych, jeżeli chodzi o te moje pierwsze kroki, mówiłem w filmie jakiś czas temu, to już dosyć dawno temu, ale właśnie do tego filmu teraz też linkuję. Tak więc link pojawi się na górze, tutaj albo tutaj, nigdy nie wiem po której stronie, i pojawi się również link do tego filmu na dole w opisie. Jednak pomimo tego, że te pierwsze doświadczenia z programowaniem były dla mnie dość fascynujące, że podobało mi się to, co zrobiłem, przez pewien czas nie kontynuowałem tego, nie wracałem do tego. Problemem był przede wszystkim trudny dostęp do materiału, bo w tamtych czasach internet dopiero raczkował. Mogłem więc opierać się o te materiały, które znalazłem m.in. w CD Action, ale jak to z kursami programowania w tych czasopismach było, tak i tym razem ten kurs skończył się chyba na czwartym czy piątym odcinku. I też ten kurs programowania, z tego co kojarzę, nie był jakiś super fascynujący. On bardzo mocno wchodził w jakieś takie matematyczne zagadnienia i nie bardzo widziałem, jak jeszcze z tego programowania mógłbym skorzystać, jakie jeszcze problemy mógłbym rozwiązać, co mógłbym zautomatyzować. Wiadomo, miałem wtedy jakieś 12, 13, 14 lat. To nie jest czas, kiedy mamy dużo problemów, które możemy automatyzować. Tak więc tutaj pojawił się ten problem, że nie wiedziałem, jak tego programowania się uczyć. Chciałem to robić, ale nie wiedziałem jak, nie wiedziałem, jakie projekty wykonywać. Dzisiaj jest dużo łatwiej, bo mamy właśnie taki kanał na YouTubie jak mój, mamy masę materiałów, masę projektów do zrobienia. Tak więc dużo łatwiej jest zacząć niż wtedy. I pamiętam, że powrót do programowania nastąpił kilka lat później, kiedy ja współtworzyłem taki magazyn muzyczny i potrzebowaliśmy stworzyć CMS, Content Management System, czyli system zarządzania treścią. I ja wtedy stwierdziłem, że okej, mam już jakieś pewne doświadczenie z językiem PHP, to ja się zajmę backendem właśnie tego naszego CMS-a. Miałem cały frontend zrobiony, trzeba było tylko odpowiednio to wszystko ogarnąć, pociąć i do tego dopisać już konkretne rzeczy w PHP. I to był właśnie taki mój konkretny już powrót do nauki programowania. Ja też w tamtym czasie pamiętam, że zacząłem kilka projektów gier przeglądarkowych, takich jak na przykład w tamtych czasach bardzo popularna była taka gra OGame i chociaż ja w OGame'a nie grałem, to podobała mi się ogólnie idea gry przeglądarkowej i zacząłem tworzyć taką grę przeglądarkową w postapokaliptycznym klimacie. Pamiętam, że w tamtych czasach też było sporo głosów na temat Fallouta 3. Wtedy chyba pojawiła się ta informacja, że pojawiło się techniczne demo Fallouta 3, które było nazwane Van Buren, więc ja pamiętam, że swój projekt tej gry przeglądarkowej nazwałem Buren Land, jeżeli dobrze kojarzę, ale chyba tak to właśnie wyglądało. Tak więc już miałem jakieś doświadczenia z programowaniem i tutaj też właśnie taka uwaga z mojej strony. Ważne jest, żeby na tym pierwszym etapie mieć jakieś pomysły, którymi chcemy się zająć, jakieś projekty, które chcemy zrealizować. Ale tak jak mówię, teraz jest o to dużo, dużo prościej. Kolejny krok to były studia informatyczne. I studia to jest taki bardzo trudny temat, bardzo trudno jednoznacznie powiedzieć, czy na te studia iść, czy na studia nie iść, czy te studia są potrzebne, czy są niepotrzebne. I ja zawsze mówię, jeżeli masz taką możliwość, żeby studiować, to zdecyduj się na to. Oczywiście to nie jest tak, że studia informatyczne automatycznie zapewnią Ci pracę, że studia informatyczne same nauczą Cię programowania, bo tak to nie będzie wyglądało. To Ty musisz się nauczyć programowania. Studia to jest po prostu Twój taki etap w życiu i to, co wyniesiesz ze studiów, zależy już tylko od Ciebie. Nikt za Ciebie niczego nie zrobi, nikt Ci tej wiedzy do głowy na siłę nie włoży, a tym bardziej nikt nie włoży za Ciebie doświadczenia, nikt nie zrobi za Ciebie tego doświadczenia, nikt nie zrobi za Ciebie projektów, a to właśnie w ten sposób uczysz się programowania. Tak więc o tym należy pamiętać. Podczas studiów na pewno nie nauczysz się programowania w takim sensie, że to się po prostu wydarzy samo. Studia jednak będą dawały Ci motywację do tego, żeby tworzyć projekty, żeby się uczyć. Będziesz też poznawał inne osoby, z którymi będziesz mógł się uczyć. Razem będziecie mogli tworzyć projekty. I bardzo ważne jest też to, że dzięki studiom łatwiej będzie Ci o praktyki. To jest jedna z największych zalet, jeżeli chodzi o studiowanie, bo poprzez praktyki czy poprzez staże dla studentów najłatwiej jest o wejście do branży IT. Jeżeli chodzi o mnie, to ja też zaczynałem właśnie od darmowych praktyk, dzięki temu, że studiowałem, ale też dzięki studiom wyjechałem za granicę i to dwukrotnie, bo najpierw wyjechałem na rok na Erasmusa do Danii, gdzie nauczyłem się innego podejścia do nauki, gdzie nauczyłem się właśnie takiego nastawienia na praktykę i bardzo wiele z tego roku wyniosłem.
I później jeszcze po studiach inżynierskich wyjechałem na roczne praktyki do Stanów, co też było bardzo ważnym krokiem w mojej karierze. To tak naprawdę był taki początek. Zanim jeszcze w Polsce zacząłem tutaj pracować na pełen etat, właśnie miałem rok w Stanach. Tak więc te studia mają wiele zalet. Pomimo tego, że sporo osób mówi, że te studia są w ogóle do niczego nie warte, że nie ma sensu studiować, najczęściej takie zdanie na temat studiów mają osoby, które same nie studiowały. Jeżeli zapytasz osób, które ukończyły informatykę, to myślę, że większość osób powie Ci, że tak, to nie był czas stracony, tak, to był dobry czas, sporo się nauczyłem, to była dobra decyzja. Natomiast jeżeli chodzi o to szukanie pierwszych praktyk, pierwszej pracy czy stażu, to tutaj bez względu na to, czy studiujesz, czy nie studiujesz, pamiętaj, że trzeba być wytrwałym, że trzeba samemu mocno szukać i trzeba mieć fajne projekty na koncie. I tutaj ja odsyłam do filmu, w którym bardzo dokładnie opowiadałem o tym, jak wyglądało moje poszukiwanie pierwszych darmowych praktyk, a potem poszukiwanie pierwszej pracy już po powrocie z tych praktyk w Stanach, już po powrocie do Polski. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, w jaki sposób wyjechałem do Stanów, to było to dzięki organizacji IAESTE, czyli International Association for the Exchange of Students for Technical Experience. Jest to taka organizacja, która działa na uczelniach technicznych. W moim przypadku była to Politechnika Łódzka i idea tej organizacji jest taka, idea tego programu, w którym wziąłem udział, że firmy z Polski dają oferty, które znajdują się później na uczelniach zagranicznych. Studenci z zagranicy mogą przyjeżdżać na praktyki do Polski, a polscy studenci mogą wyjeżdżać w różne miejsca na świecie do tych firm, które właśnie z tą organizacją IAESTE współpracują. Tutaj jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, jeżeli chodzi o to poszukiwanie pierwszej pracy. Tak, dzisiaj jest trudniej, dzisiaj jest większa konkurencja, mamy teraz taki przestój na rynku, ale też należy pamiętać, że wiele osób, które wysyła CV, ma to CV na jeszcze niewystarczającym poziomie. Ja to bardzo często widzę, gdy widzowie przysyłają mi swoje CV i mówią, że nie są w stanie otrzymać żadnej odpowiedzi, wysyłają to CV do wielu różnych firm, mijają miesiące i nie otrzymują odpowiedzi. I ja później na takie CV patrzę i faktycznie są to takie CV, które ani dzisiaj, ani 5 lat temu, ani 10 lat temu nie przykułyby niczyjej uwagi. No niestety, ale CV musi być konkretne, tam muszą być naprawdę fajne projekty na koncie, żeby nasze CV zwróciło uwagę. I tutaj znowu odsyłam do tego filmu, o którym mówiłem. Do tego filmu, w którym mówiłem o poszukiwaniu mojej pierwszej pracy, o poszukiwaniu pierwszych praktyk. Ja też uważam, że miałem w tamtych czasach całkiem niezłe CV i tam było kilka projektów, a mimo to wcale nie było tak łatwo o te pierwsze praktyki. Tak naprawdę ta konkurencja w branży IT zawsze była. Teraz też jest taka sytuacja, że jest więcej osób uczących się programowania, więcej osób starających się o tę pierwszą pracę, ale jest też dużo więcej firm na rynku. W momencie, kiedy ja zaczynałem kilkanaście lat temu, rynek był dużo, dużo mniejszy. Kolejne doświadczenie, którym chcę się teraz z Tobą podzielić, to etap pierwszej pracy. I czy jest to pierwsza praca komercyjna, czy praktyki, czy staż. Pamiętaj o tym, żeby uczyć się jak najwięcej od osób dookoła Ciebie.
Ja pamiętam, że w mojej pierwszej pracy, którą tutaj otrzymałem w TomTomie, miałem dookoła siebie osoby, które były dużo lepsze ode mnie i ja właśnie starałem się jak najwięcej od tych osób czerpać, jak najwięcej od tych osób się nauczyć. To jest po prostu najlepszy sposób na rozwój. Kiedy trafiasz do pracy i masz wokół siebie osoby, które wiedzą więcej, które są od ciebie lepsze, bo w ten sposób możesz bardzo szybko się rozwijać. I tutaj też właśnie bardzo ważna rzecz, dbaj o to, by praca, w której jesteś, cię rozwijała. Bądź aktywny w pracy, rozwiązuj problemy, angażuj się w dyskusję. To jest bardzo, bardzo ważne. I nie miej tutaj takiego podejścia, że ja dopiero zaczynam, jeszcze niewiele umiem, może posiedzę trochę cicho, cicho. Nie, jak najbardziej właśnie się angażuj od samego początku. Im więcej pytań będziesz zadawał, im więcej dyskusji przeprowadzisz, tym szybszy będzie Twój rozwój. To jest bardzo, bardzo ważne, bo właśnie na tym początkowym etapie kariery uczysz się najwięcej. Pamiętaj też, że praca programisty to ciągły rozwój. Cały czas trzeba poznawać nowe rzeczy, nowe technologie i wykorzystaj to, że w pracy masz płacone za to, że się uczysz i rozwijasz. Tak więc nie osiadaj na laurach, bo pamiętaj o tym, że im więcej umiesz, tym większe możliwości masz w wyborze firmy i projektu. Tak więc dzięki temu, że jesteś w fajnym, rozwijającym projekcie, uczysz się w godzinach pracy, masz za to płacone, a dzięki temu, że umiesz coraz więcej, masz jeszcze większe możliwości. Tak więc jest to taki efekt kuli śniegowej. Więcej umiesz, masz więcej możliwości, możesz mieć fajniejsze projekty, a dzięki temu nauczyć się coraz więcej i mieć jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze projekty. I tutaj też pamiętaj o tym, żeby rozwijać się wielotorowo. Próbuj nowych technologii, dyskutuj nad różnymi rozwiązaniami i przykładaj się też do pisania dobrego, czytelnego kodu. Tak, żeby w tej pracy nie było takiego podejścia, że a, co zrobię, to będzie. No nie. Niech to będzie naprawdę taka konkretna praca i pisanie dobrego, czytelnego, czystego kodu. A ten rozwój i odpowiedni dobór projektów jest bardzo ważny, również z innego powodu. Żeby czerpać jak najwięcej satysfakcji z pracy i się po prostu nie wypalić. Ja przepracowałem w kilku firmach w sumie 10 lat i ani razu nie czułem wypalenia czy znużenia i o tym opowiadałem w tym filmie. Co więc się stało, że w 2020 roku przestałem pracować jako programista i na pełen etat zająłem się tworzeniem kursów? O tym opowiem w drugim filmie, który Ci się wyświetla, tak więc kliknij tutaj.